To, co widzicie teraz na ekranie, to nie przypadek. Ten obrazek doskonale, dobitnie pokazuje to, z czym mamy do czynienia i tak to właśnie wygląda. Ludzie się naoglądają jakiś pierdół gdzieś w telewizorze, później idzie to w świat i oni powtarzają. Leci kula śniegowa i jest coraz większa, coraz większa. Pozwólcie, że się podzielę taką moją prywatną refleksją na temat tego, co ma miejsce, co miało miejsce i przed drugą turą oraz co ma miejsce teraz. Ja chciałbym tylko przypomnieć, no bo teraz dożyliśmy jakichś dziwnych czasów, słuchajcie, no bo teraz to wygląda tak, że do jakiegoś jeszcze czasu, no tak do niedawna jeszcze może 2 tygodnie temu, może nawet i tydzień temu, ogólnie to każdy tak w miarę bał się cokolwiek pisać negatywnego, takiego wulgarnego na temat prezydenta Polski, bo bądź co bądź jest to głowa państwa i są wysokie kary, no i słuszne, no nie można znieważać publicznie. I taki mały apelik do tych wszystkich, którzy teraz wylewają najgorsze wulgaryzmy, obrazy, bluźnią na okrągło od rana do wieczora wobec obecnego, nowo wybranego prezydenta elekta jeszcze, Karola Nawrockiego. Wam chyba już się zapomniało to, że nie wolno, w świetle prawa polskiego nie wolno takich słów używać, a ja cytuję, teraz wam zacytuję. Non-stop gdzieś tam na jakichś grupach, otrzymuję też wiadomości na Facebookach i wszędzie, non-stop od tej sprawy z tym Murańskim, gdzie Helmut się skompromitował, non-stop Karol Nawrocki, prezydent Polski, jest nazywany ćpunem, jest nazywany sutenerem, nawet Lis, Tomasz Lis, to już tak na luzie sobie to mówi, przestępca. A ja się pytam, czy ktoś kiedykolwiek skazał tego człowieka za jakiekolwiek przestępstwo? O ile mi wiadomo, nie. Nie jest on w żaden sposób skazany, nie był skazany. Jeśli ktoś, jakiś sąd go kiedyś skaże, no to ktoś będzie mógł tak mówić. A to, co teraz się wyrabia, to jest na zasadzie takiej, że ja też mogę każdego jak chcę nazwać. Po prostu ty jesteś oszustem, złodziejem. Teraz nawet Karola Nawrockiego nazywają, że jest złodziejem, bo ukradł mieszkanie. Czy on kiedykolwiek komukolwiek ukradł mieszkanie? Ja przypominam, powtarzam, że jest to prezydent Polski. Jest to nowo wybrany prezydent Polski i ludzie są chyba tacy odważni. Ja wcale bym się nie zdziwił. No i po raz kolejny apeluję, panie nowo wybrany prezydencie, panie Karolu, proszę zrobić z tym porządek. Jak już pan zostanie zaprzysiężony, ostra jazda bez trzymanki. Ja nie będę miał nic przeciwko, naprawdę. Ci ludzie muszą poczuć opamiętanie, bo oni zaraz to oni będą jeszcze większe pomyje wylewać i zamiast ta druga strona powiedzieć, słuchajcie, nie zgadzacie się, no ale on wygrał. To nie, oni milczą, mało tego, oni sami tak go nazywają, ćpun, sutener. Czy macie jakiekolwiek dowody? Czy macie choć małe ździebełko dowodów? Nie macie. Wszystkie wasze dowody to jest jakaś obsesja Helmuta albo jakieś urojenia Murańskiego. To są wasze dowody. Jedynym waszym dowodem jest Murański, jest Helmut.
Osoby, którym ja bym nawet 2 złotych nie pożyczył, bo bałbym się, że mi tego nie oddadzą, bo oni nie są godni zaufania. No i teraz, moi drodzy, kiedy ta druga tura się skończyła, kiedy poznaliśmy nazwisko nowego prezydenta, to zaczęła się nowa sprawa. Teraz gruchnęła wiadomość, przecież wam mówiłem o tym dzisiaj rano, że Karol Nawrocki wygrał te wybory, bo zostały sfałszowane. I poszło w świat. Poszło w świat jak to z tym ćpunem, sutenerem. Ja się obawiam, że oni przez 5 najbliższych lat będą powtarzać te pierdoły, ale każdy, każdy doskonale wie, że nie były sfałszowane, a jeśli już były, no to tylko w tę drugą stronę. I oni wiedzą o tym doskonale, że nie mają racji, ale wiecie, po co oni to robią? Oni to robią po to, żeby umniejszyć Karolowi Nawrockiemu, żeby zrobić z niego osobę, bo nie dość, że jakiś sutener, to teraz zrobią, że on nielegalnie wygrał i przez 5 lat będą tę papkę powtarzać i będą mu umniejszać. To jest doskonała ich gra taktyczna. Pan Roman Giertych jest teraz takim wirtuozem. On gra w tej kapeli, on jest teraz dyrygentem tej orkiestry i tak będzie dyrygował do zaprzysiężenia. Później to wszystko oczywiście ucichnie, ale ludzie już sobie w głowach zakodują i będą to powtarzać jak papkę przez 5 lat. Słuchajcie, przez 5 lat będzie nawalanka jedna i ta sama. Tylko że nie macie żadnych dowodów. Podobnie jak z sutenerstwem, podobnie jak z jakimiś tam ćpaniami i te sprawy, nie macie żadnych dowodów. Nie macie żadnych dowodów. Dowody są takie, że jeśli chodzi o drugą turę, no przecież ja wam to pokazywałem, inni wam to pokazują, wszyscy o tym mówią, że były nadmiarowe głosy, nadmiarowe zaświadczenia, ale na Trzaskowskiego. Jeśli tutaj się pomylili na przykład o 2000, to tam się pomylili o 90 tysięcy. Jeśli oni by te wszystkie głosy przeliczyli jeszcze raz pod nadzorem takim obiektywnym, czyli nie mogliby tam czegoś manipulować, no to okazałoby się, że na oko ze 100 tysięcy ten z Warszawy miał za dużo, że po prostu przekręcili. I tak to się skończy, ale oni będą powtarzać, powtarzać przez kilka najbliższych miesięcy, wejdzie im to w głowę i będą powtarzać cały czas przez najbliższe 5 lat, że Karol Nawrocki jest ćpunem, że Karol Nawrocki jest złodziejem, sutenerem i tak dalej, i tak dalej. I pamiętajcie, moi drodzy, za każdym razem, kiedy widzicie takie komentarze, pytajcie, czy mają dowody, bo dowodem nie jest Murański, dowodem nie jest Helmut, to jest wszystko wyssane z palca. To są brednie, to są plotki, to jest wszystko wyssane z palca. Oni sobie po prostu stworzyli pewną historię albo i histerię i to powtarzają non-stop, non-stop. Przecież to już pierdzielstwa można dostać, non-stop jedno i to samo. Gdzie nie wejdę, jedno i to samo. Non-stop jedno i to samo, że to złodziej, że ukradł mieszkanie. No ludzie, pokaż mi, przedstaw mi jeden dowód.
Jeden dowód. Przecież gdyby tak było, to on by dawno siedział w pierdlu. Pan prezydent Karol Nawrocki. Ale nie siedzi. Dlaczego nie siedzi? No dlaczego wy go nie postawicie przed sądem? Dlaczego? Bo nic na niego nie macie. I oni teraz powtarzają, wiecie to, że on tam w trybie wyborczym mógł coś tam zgłosić. No przecież gdyby zgłosił, to wiadomo, jakby to się skończyło. Oni wszystko powtarzają to, te papki, te paplaniny, które usłyszą z ust polityków. Czyli taki Helmut wyjdzie, Naleśnik wyjdzie, jakiś inny wyjdzie, jakiś Gortat wyjdzie. Oni to powtarzają gdzieś tam w tych TVN-ach, na TVP Info, a tamci później jak mantrę. Repetują to samo, to samo jak wierszyk na pamięć uczą się w szkole. Ten powie, guru z telewizora powie, tamci powtarzają przez 5 lat, murowane 5 lat. Moi drodzy, to będzie 5 lat, no bardzo ciężkich pod tym względem, że cały czas będziemy słyszeć bardzo złe rzeczy i rzeczy, które są kłamliwe i rzeczy, które są wyssane z palca, na które oni nie mają żadnych dowodów. Ich dowodem jest sutener, ale wiecie jaki? Wiecie jaki? Z tej drugiej strony kibol, kibol, no przecież Helmut sam był kibolem. Powołują się też na jakiegoś takiego dziwnego typa, który bardziej on byłby sutenerem niż ten, czyli najbliższe 5 lat murowana nawalanka. A ja myślę, no bo słuchajcie, ja myślę, że nawet 10 lat, bo mam takie dziwne przeczucia i prawdopodobnie coś jest na rzeczy, że Karol Nawrocki ma wielkie szanse, jeśli niczego nie sknoci, jeśli niczego nie zepsuje. Mam nadzieję, że niczego nie zepsuje, to on ma szansę, żeby później jeszcze drugie 5 lat mieć. To ich chyba jasna cholera strzaśnie, bo oni przecież nie dadzą rady. 10 lat będą musieli czekać. A po tych 10 latach, no przecież oni się dawno już rozsypią, rozlecą, te wszystkie partyjki TPO, KO i inne takie, to już tego nie będzie, za 10 lat tego nie będzie. Po prostu no wmówili temu społeczeństwu, temu swojemu, że on jest najgorszy. Przedstawili go w jak najgorszych barwach. Tylko pamiętajcie, że to jest prezydent. On będzie sprawował władzę przez najbliższe minimum 5 lat. W świetle prawa nie macie prawa nic o nim takiego napisać, bo ja nie mówię o tym, nie mam na myśli, że ktoś go krytykuje. Ja sam Dudę krytykowałem, krytykuję, dla mnie to nie jest, no to nie był mój prezydent Andrzej Duda. No nie oszukujmy się, no tyle sknocił, że ja bym chciał, żeby coś zrobił dobrego, no ale on cały czas tak źle, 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 źle. I krytykować można, ale nie można wyzywać. Ja nie wiem, jak to jest, że na przykład taki Tomasz Lis no publicznie mówi, że on jest złodziejem, sutenerem, że jest ćpunem, że jest łachudrą, uwaga, łachudrą. Tomasz Lis nazwał Karola Nawrockiego łachudrą. To jest niebywałe. Ten człowiek już dawno powinien stać przed sądem. Trzymajcie się bardzo cieplutko, napiszcie, co sądzicie na ten temat. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Cześć, pa, pa.